No dobrze, jedziemy dalej. Został mi trzeci do rozłożenia weselniak. Ja już w tej chwili to ja nie wiem, z czego ja mam to zrobić, ale zrobimy to. Zrobimy. Tu normalnie zostanie tylko matka i koniec. Może nawet ten zrobimy trochę słabszy. Ten trzeci, ale nie wydaje mi się. Tutaj jak pszczoły jeszcze powracają z lotu, to będzie ok wszystko. No nie? Dobra, ja bym tą ramkę im zostawił. Tu ja je w ogóle zrobię na jeden korpus tymczasowo. Tak. Tu zobaczmy, może coś łazi. Może coś łazi. Nic nie łazi. To damy, nie? Pyk. Tak zrobię. I tu łażą jeszcze dwie matki. Tak. Łażą. Tamte były bardziej żółte, co porobiłem, nie? Tu jeszcze mam raz, dwa, trzy mateczniki. Tak. A tu jeszcze mam coś w lokówkach przecież. Zobaczmy, co to jest może. No i mogła być. A ta? Też jest ładna. Ciężko określić. Ta jest bardziej długa. Chociaż ta jest grubsza. No i ta, i ta będzie dobra matka, prawda? <laughs> Mam. Oj, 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 przewałkowało ją. Możemy sobie poglądać. Moje matki przed chwilą właśnie się wygryzły. Jedna mi wyszła taka. Taka jest. A druga jest tak. Oj, spadła tamta mi. Widzicie, jakie jaja? No chodź do rąsi, chodź. Spadła mi. No dobra. Włożymy tutaj tą. Ta jest lepsza. Dobra. A ta na chwilę wróci do lokówki. Tak. I będziemy się bawić dalej. Chociaż ta nie jest zła. Może poszukam gdzieś coś nie wyszło. Nie wiem. Nie? Tak. No i tyle. I składamy ją tam dalej, tak? To ja bym dał jej jeszcze ramkę tą. Tak. I tu coś z dołu bym jej wybrał. Żeby były trzy także.
Tak. I te pszczoły, zobaczycie, się zrobią, że będziemy wszyscy zdziwieni. Jeśli są oczywiście zdrowe. Tak? Bo jeśli chodzi o kwestię jakąś żywieniową, to one będą miały ze mną dobrze. Dobra, słuchajcie, muszę tutaj ogarnąć, co tutaj z tym zrobić w tej chwili. Za wiele tutaj nie zostało w tym ulu. No ale zrobiłbym coś takiego. Pyk. Nie? Aha, my to musimy przerzucić na jeden korpus. No dobra, no to inna bajera w ogóle. Tamte jak tak coś budują, to niech budują. Te mateczniki wtedy ładujemy do środka. Są trzy, prawda? Są jeszcze trzy mateczniki i są całkiem ładne. I to jeszcze pójdzie na chwilę do środka. Później to się wywali. Tu te matki. Holender. Mamy matki, nasze matki. Tu mamy taki plasterek. Tak, trzeba będzie je od razu tu podfutrować. Od razu, od razu. Dobrze, to damy go tu. Tak nic. I teraz tu mamy nawet ładny plasterek. Na ścianie też można zobaczyć, czasami ona ucieka gdzieś tam, nie? Ze strachu. Tak. No dobra, to by mogło być taki tu. To by nam jakiś ul zbudowało w sumie. No dobra. Pyk. Tu coś dalej budowla. No dobra, ja uważam, że nawet fajnie te pszczoły się jeszcze zlecą. Można nawet zobaczyć wieczorem, jak to wygląda sytuacja. Tu jeszcze te matki, tak, te matki to ja nawet zostawię w tych pudełkach do jutra. Jutro jak będą żyły, no to będę mógł coś z nimi zrobić, nie? Jak któraś w ogóle będzie żyła pośród nich. No dobra, tutaj jeszcze, słuchajcie, tych pszczół nie wtrzepałem żadnych. Może tak z tej ramki im dotrzepię, bo to uciekły mi przez ten moment, na pewno coś odleciało. One tutaj na pewno poradzą, te pszczoły już przez ten moment na pewno przestały wyfruwać, jak taki bajzel zrobiłem. I tu ich za wiele nie zostało, ale przez to, że one w tym miejscu tutaj już stały i tak dalej, i tak dalej, no i tutaj sobie bardziej poradzą. Dobra, zamykam to.
Dobra. Pszczoły wyjeżdżają do sadu się unasienić. Tak? Się unasienią. To będziemy działać dalej. A tu na chwilę obecną mam do wykorzystania jeszcze kupę matek. Zastanawiam, czy jeszcze jakiegoś ulika weselnego nie strzelić z czegoś. Z czegoś innego. Zaraz będę patrzał właśnie na inne moje ule. Tam na przykład, tak myślę, tam się dużo pszczoły powygryzało i w ogóle one by mogły się nadawać do tego, żeby coś mi stworzyć, tak? Chociaż jeden. Mamy te matki, trzeba coś porobić ze względu na to, że to zwyczajnie, no co? Się przydadzą małe rodzinki, bo one mogą się przydać do czegoś za chwilę. A za chwilę będę ryczał, że czegoś nie mam, prawda? Dlatego, no tak to jest. Dlatego wolę mieć tych ostatecznych rodzinek, bo ja potem mogę łączyć i różne rzeczy wtedy robić. Ja to też robię z powodu matek oczywiście, tak? Że te matki. No dobrze. Tu opanowaliśmy sytuację, tu też. To możemy sobie na chwilę tutaj tak o, przymknąć, żeby przyduszały się z góry, żeby pszczoły nie uciekały w czego. No i trzeba popatrzeć na te nasze konstrukcje, czy nam te pszczoły nie uciekają z tych ulików, prawda? Nam uciekają, to niedobrze, bo one wrócą do ula i my tam nic nie wywieziemy z tą matką, tak? No dobra, słuchajcie, to by było tyle. Ul rozebrany naprawdę na maksa. Tak. Z jednego powstały 4 łącznie. I no i dalej będziemy badać i teraz to trzeba im dawać dobre jedzonko tym pszczołom na bieżąco. No i jak matki się nasienią i pokażą czerw, że jest dobry, no to wtedy można dalej coś z nimi robić, tak? Dlatego no, to będzie taki mój zapas matek, że tak powiem. I to by było to wszystko. I życzę powodzenia wszystkim pszczelarzom i zajawkowiczom pszczelarstwa.